Cześć, ja jestem Adam i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli wbiłeś na ten film, to zostaw po sobie łapeczkę, subika z dzwonkiem oraz komentarz pod filmem. Będę Ci bardzo wdzięczny. A w dzisiejszym filmie, jak zapewne widzisz po tytule, będę Wam przedstawiał kilka memów, na przykład trzy memy na temat T V gry kropka p l. Jeżeli nie wiesz, co to jest T V gry kropka p l, to Ci powiem w skrócie, że jest to takie komentatorium gier komputerowych i takich różnych innych pomysłowych rzeczy, do której należy Head, Gambri, yy, Arash, G-, ten Jordan i jeszcze inni tam są fajni ludzie. Ja ich oglądam już od trzech albo czterech lat ponad. Ten kanał mi się bardzo spodobał, jestem z niego zachwycony, że coś takiego istnieje na temat gier, bo to jest picobello zajebioza. Od ponad roku, około roku czasu jestem na grupie T V Gry Memes. I co? Zapraszam Was na tą grupę T V Gry Memes, może będziecie mieli w opisie, link na pewno będzie. Yy, I co? Będę chciał Wam przedstawiać takie memy, co zrobiłem tam na tej grupie. Fajne są nawet takie, może głupkowate, ale nawet spoko. Yy, tak będę przedstawiał Wam memy, jak, i jak on wygląda, polubienia oraz jakieś wybrane komentarze, do które wybrałem komentarze Wam pokażę. E, takie, które są najlepsze albo które mi się bardzo spodobały. No więc tak to wyglądać będzie. Dzisiaj Wam przedstawię trzy memy. E, dwa memy takie początkowe, które wrzuciłem pierwszy raz na grupę, oraz jeden mem, który zdeklasował całą grupę, rozwalił system i coś innego jeszcze tam zrobił. E, mianowicie na grupie jest sześć tysięcy sześćset członków, gdzieś tyle, sześć tysięcy sześćset. No więc całkiem duża liczba, no to wbijcie tam, będzie spoko. Administratorzy się ucieszą, będą zadowoleni. No i przechodzimy do pierwszego mema. Nie mam pojęcia, kto będzie pierwszy, ale wiem, kto będzie ostatni. Head dwudziesty pierwszy dwunasty dwa tysiące dziewiętnasty. To jest z jakiegoś takiego filmu, gdzie Head właśnie to powiedział, mi się to bardzo spodobało. Jak widzicie, pięknie wklejony headzik. Może jest taki trochę mało wyraźny, ale jakoś ujdzie z tłokiem, więc spoko. dwadzieścia siedem polubień, jak na początku, no tak szału nie było, ale okej. No i komentarz, który tam był jedyny. Gdy twój dom zaczną strzelać pioruny, upewnij się, czy twoim sąsiadem nie jest Albert Einstein. Też to powiedział Head w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale nie wiem z jakiego to filmu, może wy wiecie. No, zobaczymy. E, kolejny mem.
Drugi z rzędu, którego wrzuciłem. Memy z T V gry kropka p l, czy są najlepsze, czy są słabe. I wyszło po tym, sto sześćdziesiąt osób polubiło, że najlepsze są memy z T V Gry, że są super. E, ja te posty nazywam takimi żebrakami, gdyż chcę, żeby ludzie się uaktywnili na grupie, żeby coś napisali, a ja chcę, żeby zdobyć jak najwięcej polubień i być z tego mega zadowolony i mieć z tego mega frajdę. No co, trzeba fajnie jakoś z tym internetem żyć i zdobywać polubienia, gdyż to motywuje i pokazuje, że jesteś zajebisty i inne rzeczy pokazuje. No i komentarz. Niektóre komentarze są takie, że no, e, tych komentujących nie będę pokazywał, jak oni wyglądają, ale ten jeden komentarz to jest od pana Mateusza Działowskiego, który napisał: różnie to bywa, dwa polubienia dostał. Ja se sprawdziłem, ten pan Mateusz Działowski to chyba nie jest fake konto, bo wygląda na to, że to jest prawdziwy pan Mateusz, bo w znajomych ma swoich kolegów z pracy, ale nie wiem, czy to jest naprawdę taki pan Mateusz Działowski, więc różnie to bywa, nie wiem, czy dobrze myślę. E, kolejny taki trochę pocisk w moją stronę. Jesteś na grupie o memach z T V Gry i się pytasz, czy memy z T V Gry są słabe, dwieście I Q, siedem polubień dostał. No to jak, jak już wcześniej tam mówiłem, chcę po prostu zdobyć polubienia. A że głupie pytanie zadałem, no to co ja poradzę. Taki mamy klimat. No i ostatni taki komentarzyk. T V Gry, a zwłaszcza Head, to najlepszy kanał na polskim YouTubie. No też się zgodzę, T V Gry są spoko. Takich ludzi właśnie potrzeba na polskim YouTubie, żeby byli śmieszni i fajnie opowiadali, takie komentarze do-, dawali zajebiste, to się szanuje. I teraz przedstawiam wam jeden z najlepszych moich memów, jaki kiedykolwiek zrobiłem na grupie, gdyż nikt inny nie dostał żadnego innego takiego, e, posta. No jest tam jakiś o cyberpunku post, który ma dziewięćset polubień, ale mój po prostu pozamiatał. tysiąc dwieście polubień. Jak widzicie, na pewno głupi post, czyja broda jest bardziej gorąca. No tak zrobiłem, że na początku napisał, zrobiłem jakiś post i nagle mi wpadło do głowy, ty, przecież mogę zrobić na temat brody, przecież to może się przyjmie, ale nie wiem, bo to może być trochę śmieszne. No i co? Przyjęło się. tysiąc dwieście ludzi, w pięć minut miałem sto polubień, to jest istny rozwałka, tego się nie spodziewałem za Chiny ludowe. No, więc jak widzicie, wygrał Head. No, nawet tu macie ilość polubień sześćset sześćdziesiąt dziewięć polubień dla Heada, dla tamtego dwieście sześćdziesiąt osiem, dla Arasza i tamto było dla Mądrego, więc widać, Head jest najlepszy. No i te komentarze, ktoś napisał Fangotten, dwadzieścia polubień dostał. No wiadomo, Fangotten to młody chłop, może gorący też jest, ale głupoty gadam. <laughs> No też Fangotten jest spoko, taki chłop, który mówi zawsze doraźnie, tak szczerze do bólu zawsze mówi. No.
Ktoś napisał, że sorry, ale aktualnie tutaj mądry wygrywa. <clears throat> Mądry wygrywa, może wygrywa. Trzy polubienia dostał, ale spoko. No, mądry, jak fajnie gada. Mądrego zawsze fajnie posłuchać, no to zawsze jest coś. <laughs> No i taki komentarz w stylu chyba ktoś, ktoś komuś wysłał na tego, na Messengera, żeby ocenił to, no i napisał, to jest Święta Trójca i szesnaście polubień zdobył. No taka, ja bym powiedział, Święta Trójca polskiego YouTube'a, no bo ci ludzie są bardzo mądrzy i tacy pomysłowi, więc tyle można o nich ciekawego powiedzieć. No, więc to było tyle na dzisiaj. Takie właśnie fajne memy są. Będzie ich naprawdę dużo, bo ja co chwila wrzucam nowe memy i się fajnie je ogląda. Komentarze są też super, więc jeżeli tam chcecie łapkę zostawić, to zostawcie. Na pewno to będzie motywacja do robienia dalszych fajnych filmików właśnie tego stylu. T V Gry będzie miał przynajmniej ze mnie pożytek, że ich promuję. Tę grupkę też, że jest fajnie, bo naprawdę spoko ludzie tam wrzucają niezłe posty. No, więc co? Tam do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. Picobello papako.